Warszawa, początek października. Złote liście klonów tańczyły w chłodnym wietrze nad Łazienkami Królewskimi, tworząc mozaikę barw na alejkach parku. Michał Kowalski siedział na ławce przy stawie południowym, obserwując swoją sześcioletnią córkę Zosię, która z entuzjazmem karmiła kaczki kawałkami bułki. Tatusiu, patrz, ta mała ma zieloną główkę, zawołała Zosia, wskazując kaczora krzyżówki. Widzę, skarbie, to samiec, odpowiedział Michał, poprawiając szalik na szyi. Październikowe popołudnie było piękne, ale zdecydowanie chłodniejsze niż jeszcze tydzień temu. Michał pracował jako kierownik działu logistyki w firmie transportowej Transpolska. Od 2 lat samotnie wychowywał Zosię, odkąd jego żona Anna zdecydowała się na nowe życie w Niemczech. Rozwód był szybki i bolesny. Anna zostawiła córkę bez większych wyrzutów sumienia, tłumacząc, że nie jest stworzona do macierzyństwa. Michał nigdy jej tego nie wybaczył, ale nauczył się żyć dalej, dla Zosi. Niedziela była ich dniem. Po śniadaniu w małej kawiarni na Mokotowie zawsze spacerowali po Łazienkach. To była ich tradycja, coś stałego w świecie, który często wydawał się zbyt nieprzewidywalny. Tatusiu, mogę pobiegać do pawilonu? Zapytała Zosia, pokazując kierunek małego budynku z automatami z napojami. Jasne, ale zostań tam, gdzie cię widzę. Zosia pobiegła, a Michał sięgnął po telefon. Miał kilka nieodebranych wiadomości służbowych. Westchnął. Nawet w niedzielę praca nie dawała mu spokoju. Przewijał ekran, gdy nagle usłyszał szybkie kroki na żwirowej alejce. Przepraszam, to może dziwnie wyglądać, ale potrzebuję pomocy. Usłyszał kobiecy głos tuż nad sobą. Podniósł wzrok i zamarł. Przed nim stała jego szefowa, Katarzyna Nowak. Elegancka, zawsze nienaganna w biurze, teraz wyglądała zupełnie inaczej. Włosy miała rozpuszczone, policzki zarumienione, a w oczach malował się strach? Pani dyrektor? Co się? Michał, proszę, nie pytaj teraz, przerwała mu, nerwowo rozglądając się po parku. Mój były właśnie tam idzie. Widziałam go przy bramie, nie może mnie zobaczyć. Michał instynktownie spojrzał w kierunku, który wskazała. Wysoki mężczyzna w czarnej kurtce szedł główną aleją, wyraźnie kogoś szukając. Jego twarz była napięta, szczęka zaciśnięta. On cię śledzi? Zapytał Michał cicho. To długa historia. Proszę, pomóż mi. Tylko na chwilę. Zanim Michał zdążył odpowiedzieć, Katarzyna usiadła mu na kolanach, zakrywając twarz jego ramieniem. Był to tak niespodziewany gest, że kompletnie go zaskoczył. Poczuł zapach jej perfum, subtelny, cytrusowy. W biurze zawsze wydawała mu się niedostępna, chłodna, profesjonalna, a teraz siedziała na jego kolanach, drżąc.
Przepraszam, wyszeptała. Wiem, że to absurdalne. Nie ruszaj się, odpowiedział Michał, starając się wyglądać naturalnie. Objął ją lekko, jakby rzeczywiście byli parą spędzającą popołudnie w parku. Jest już blisko? Tak, wydusiła z siebie. Przy fontannie. Michał dostrzegł mężczyznę w polu widzenia. Był teraz może 20 metrów od nich, wolno przechodząc obok ławek. Jego wzrok skanował twarze ludzi, ale nie zatrzymał się na nich. Po chwili skręcił w inną alejkę. Odszedł? Zapytała Katarzyna, wciąż nie podnosząc głowy. Jeszcze nie, poczekaj. Siedzieli tak w milczeniu kolejne minuty. Michał czuł bicie jej serca. Szybkie, niespokojne. Wreszcie mężczyzna zniknął za linią drzew, kierując się w stronę pałacu na wyspie. Chyba już możesz, zaczął Michał. Katarzyna podniosła głowę i spojrzała mu w oczy. Przez moment żadne z nich się nie odezwało. Było w tym spojrzeniu coś, czego Michał nie potrafił nazwać. Wreszcie Katarzyna wstała, poprawiając płaszcz. Przepraszam za to wszystko. To było niestosowne. W porządku, odpowiedział Michał, wstając również. Wszystko w porządku, może powinniśmy zawiadomić policję? Katarzyna pokręciła głową. Nie, to skomplikowane, ale dziękuję. Naprawdę, zawahała się, po czym dodała. W poniedziałek porozmawiamy, dobrze? Zanim Michał zdążył odpowiedzieć, zobaczyła Zosię biegnącą w ich stronę z butelką soku. Tatusiu, kupiłam truskawkowy. Katarzyna spojrzała na dziewczynkę, a potem znów na Michała. W jej oczach pojawił się cień nieokreślonej emocji. Twoja córka? Zapytała cicho. Tak, Zosia. Jest piękna, powiedziała Katarzyna. Do zobaczenia w poniedziałek, Michał. Odwróciła się i szybkim krokiem ruszyła w przeciwnym kierunku. Michał patrzył za nią, czując dziwne mieszanie zakłopotania i niepokoju. Co właściwie się przed chwilą wydarzyło? Tatusiu, kto to był? Zapytała Zosia, pociągając soku. Znajoma z pracy, skarbie, chodź, już późno. Czas wracać do domu. Tego wieczoru, gdy Zosia już spała w swoim pokoju, Michał długo siedział przy oknie, patrząc na podświetlone ulice Mokotowa. Myślał o Katarzynie, o strachu w jej oczach, o tym nieznajomym mężczyźnie. Coś było nie tak. I miał przeczucie, że poniedziałkowa rozmowa wszystko zmieni. W jego głowie pojawiło się jedno pytanie, które nie dawało mu spokoju. Przed czym tak naprawdę uciekała jego szefowa? Poniedziałkowy poranek w Transpolsce zaczął się jak każdy inny. Biurowiec na Woli tętnił życiem. Dźwięk klawiatur, brzęczenie telefonów, zapach świeżej kawy z automatu na korytarzu. Michał przyjechał wcześniej niż zwykle, nie mogąc pozbyć się myśli o weekendowym spotkaniu. Katarzyna zazwyczaj pojawiała się w biurze około 9:00. Jej gabinet znajdował się na trzecim piętrze.
Oddzielony szklaną ścianą od open space'u, gdzie pracował zespół logistyczny. Michał zajmował biurko przy oknie, skąd miał widok na ruchliwą ulicę Płocką. Kowalski, widziałeś nowe zlecenie z Gdańska? Zawołał jego kolega Tomek Wójcik, podchodząc z kubkiem kawy. 30 palet, termin na środę, to będzie ciasno. Zajmę się tym przed południem, odpowiedział Michał, starając się skupić na monitorze. Godzina 9 przeszła, potem 9:30. Katarzyny wciąż nie było. To było nietypowe. Była znana z punktualności graniczącej z perfekcjonizmem. Michał zaczął się niepokoić. O 10:00 jego telefon służbowy zawibrował. SMS od Katarzyny. Czy możesz przyjść do mojego biura o 10:30? Sama. Ważne. Michał spojrzał na zegar. Pół godziny. Starał się pracować, ale litery na ekranie zlewały mu się w nieczytelny ciąg. Wreszcie wstał i skierował się do gabinetu dyrektor. Zapukał lekko. Usłyszał stłumione „proszę” i wszedł. Katarzyna siedziała za biurkiem, ale wyglądała inaczej niż zwykle. Brak makijażu, włosy związane w nieuczesany kok, pod oczami cienie. Nosiła ten sam płaszcz, co w niedzielę. Zamknij drzwi, powiedziała cicho. Michał wykonał polecenie i usiadł na krześle przed biurkiem. Pani dyrektor, wszystko w porządku? Katarzyna, poprawiła go. Myślę, że po wczoraj możemy przejść na ty. Westchnęła głęboko i splotła dłonie na blacie. Michał, muszę ci coś wyjaśnić. Zasługujesz na to po tym, jak mi pomogłeś. Nie musiałaś. Muszę, przerwała mu, bo to może cię dotyczyć. Ten mężczyzna w parku, Damian Król to mój były partner. Byliśmy razem przez 5 lat. Rozstaliśmy się 8 miesięcy temu. Michał słuchał w milczeniu. Katarzyna mówiła powoli, jakby każde słowo kosztowało ją wysiłek. Na początku był czarujący, opiekuńczy, ale z czasem wszystko się zmieniło, stał się kontrolujący. Sprawdzał moje wiadomości, dzwonił 10 razy dziennie, pytał, gdzie jestem, z kim rozmawiam. Mówiłam sobie, że to tylko troska, że mnie kocha. To nie była miłość, powiedział Michał cicho. Wiem, ale wtedy nie chciałam tego widzieć. Katarzyna podniosła wzrok. Jej oczy były wilgotne. Kiedy mu powiedziałam, że to koniec, że się wyprowadzam, najpierw błagał, potem zaczął grozić, że nie pozwoli mi odejść, że zniszczy moją karierę, że... Urwała. Michał poczuł ucisk w żołądku. Że co? Że zrobi mi krzywdę, dokończyła, a jej głos zadrżał. Złożyłam zawiadomienie na policję. Dostał zakaz zbliżania się, ale to go nie powstrzymało. Śledzi mnie. Czeka pod moim blokiem. Pojawia się w miejscach, gdzie bywam. Dlaczego nie powiedziałaś wcześniej? Moglibyśmy... Bo się bałam, przyznała. Bałam się, że nikt mi nie uwierzy, że pomyślą, że przesadzam, że jestem histeryczna. W końcu Damian jest szanowanym adwokatem. Ma znajomości, pieniądze, a ja...
Przerwała, ocierając oczy. Przepraszam, nie powinnam cię w to wciągać. Michał pochylił się do przodu. Katarzyna, słuchaj, to nie jest twoja wina. I nie jesteś sama. Jeśli on stanowi zagrożenie, musimy działać. Próbowałam, powiedziała. Ale procedury są wolne. Kolejne zawiadomienia, kolejne zeznania. A on ma dobrych prawników, wciąż jest wolny. Czy w niedzielę cię widział? Nie sądzę, ale boję się, że prędzej czy później. Katarzyna urwała i spojrzała Michałowi prosto w oczy. Kiedy usiadłam ci na kolanach, pomyślałam tylko o tym, żeby zniknąć, żeby się ukryć. A potem przez te kilka minut czułam się bezpiecznie. Po raz pierwszy od miesięcy. Zapadła cisza. W biurze za szybą pracownicy krzątali się przy swoich biurkach, nieświadomi dramatu rozgrywającego się kilka metrów od nich. Muszę ci powiedzieć jeszcze coś, dodała Katarzyna. Damian wie, gdzie pracuję. Dzwonił tu kilka razy, próbując się ze mną skontaktować. Ochrona ma jego zdjęcie, ale nie mogę być pewna, że nie znajdzie sposobu, żeby tu wejść, dokończył Michał. Tak. Michał zastanawiał się przez moment. Pomyślał o Zosi, o ich codziennym życiu, o spokoju, który z takim trudem budował. Pomyślał też o Katarzynie, o kobiecie, która zawsze wydawała się silna i niezależna, a teraz siedziała przed nim, złamana i przestraszona. Posłuchaj, powiedział w końcu, znam kogoś. Kolega ze studiów, Paweł Mazur, jest detektywem. Może ci pomóc zebrać dowody, udokumentować wszystko. Jeśli Damian łamie zakaz zbliżania się, Paweł to udowodni. Katarzyna spojrzała na niego z mieszaniną nadziei i wahania. Myślisz, że to pomoże? Warto spróbować. I jeśli czujesz się zagrożona, możesz do mnie zadzwonić. O każdej porze. Michał, nie mogę cię prosić. Nie prosisz. Oferuję. Katarzyna wstała i podeszła do okna, patrząc na Warszawę rozciągającą się poniżej. Po chwili odwróciła się. Dlaczego to robisz? Ledwo mnie znasz poza pracą. Michał też wstał. Bo wiem, jak to jest czuć się bezradnym. Gdy moja żona odeszła, zostawiając Zosię, czułem, że cały świat runął. Nie miałem do kogo zwrócić się o pomoc. Nikt nie oferował wsparcia. Zawahał się. Nie chcę, żebyś czuła się tak samo. Katarzyna skinęła głową. W jej oczach pojawił się blask wdzięczności. Dziękuję, naprawdę. Zadzwonię do Pawła dziś wieczorem, umówię was.
Gdy Michał wychodził z gabinetu, czuł dziwny ciężar na sercu. Właśnie wszedł w coś, co mogło zmienić jego życie. Ale spojrzenie Katarzyny, jej ulga, gdy oferował pomoc, to było warte ryzyka. Tego wieczoru, siedząc w swoim mieszkaniu na Mokotowie, Michał zadzwonił do Pawła. Rozmowa trwała prawie godzinę. Paweł zgodził się pomóc. Umówili spotkanie na środę. Kiedy Michał kładł się spać, jedna myśl nie dawała mu spokoju. Co jeśli Damian dowie się, że ktoś próbuje go powstrzymać? Co jeśli zechce się zemścić? Środa nadeszła szybko. Michał umówił się z Katarzyną i Pawłem Mazurem w małej kawiarni przy ulicy Brackiej, z dala od biura. Był to spokojny lokal, często uczęszczany przez studentów i freelancerów, gdzie mogli porozmawiać bez obawy, że ktoś ich usłyszy. Paweł Mazur miał 45 lat. Był niskim, krępo zbudowanym mężczyzną o bystrym spojrzeniu. Przez 20 lat pracował w policji, zanim nie otworzył własnej agencji detektywistycznej. Pani Nowak, zaczął, gdy już wszyscy usiedli przy stoliku w rogu, opowiedz mi wszystko od początku. Każdy szczegół może być ważny. Katarzyna opowiedziała mu całą historię. O tym, jak poznała Damiana na konferencji branżowej w Krakowie, jak ich związek się rozwijał, a potem powoli zamieniał w koszmar. O groźbach, śledztwie, bezsilności wobec systemu prawnego, który wydawał się chronić sprawcę bardziej niż ofiarę. Paweł notował w małym notesie. Masz dokumentację? Zapis rozmów, wiadomości, zdjęcia? Tak, zrobiłam zrzuty ekranu wszystkich SMS-ów i maili. Mam też nagranie jednej rozmowy telefonicznej, gdzie mnie szantażuje. Dobrze, to podstawa. Paweł spojrzał na nią poważnie. Ale potrzebujemy więcej. Dowodu, że fizycznie łamie zakaz zbliżania się. Jeśli uda mi się to udokumentować, prokuratura będzie miała mocniejszy przypadek. Jak to zrobisz? Zapytała Katarzyna. Będę cię obserwował przez kilka dni. Gdy Damian się pojawi, sfotografuję go, zanotuję godzinę, miejsce. Przy odpowiednim materiale możemy wystąpić o areszt tymczasowy. Katarzyna skinęła głową, ale Michał dostrzegł napięcie w jej ramionach. To wszystko było dla niej niezwykle trudne. Ile czasu to zajmie? Zapytał Michał. Tydzień, może dwa. Jeśli Damian rzeczywiście ją śledzi, w końcu się pomylę. Przez następne dni życie Michała nabrało dziwnego rytmu. W dzień pracował w biurze, starając się zachowywać normalnie. Wieczorami odbierał Zosię z przedszkola, gotował kolację, czytał jej bajki przed snem. Ale cały czas był w kontakcie z Pawłem, który regularnie wysyłał mu raporty. Damian Król obserwowany przy bloku Katarzyny, godzina 18:45. Stał pod blokiem przez 40 minut. Król widziany przy wejściu do biurowca Transpolska. Rozmawiał z ochroną, nie wpuszczono go. Katarzyna starała się zachowywać normalność w pracy, ale Michał widział, jak jest spięta.
Unikała wychodzenia sama, prosiła kolegów, by odprowadzali ją do samochodu. Czasem wymieniała z Michałem spojrzenia przez szklaną ścianę swojego gabinetu, spojrzenia pełne niewypowiedzianego lęku. W piątek wieczorem, gdy Michał już kładł Zosię spać, zadzwoniła do niego Katarzyna. Jej głos drżał. Michał, on jest pod moim blokiem. Widzę go przez okno. Paweł mówi, że to zarejestrował, ale boję się. Nie wiem, co zrobi, kiedy wrócę do domu. Gdzie jesteś teraz? W biurze, nie chcę wychodzić. Zostań tam, przyjadę po ciebie. Ale Zosia, Zosia śpi. Sąsiadka może przez chwilę posłuchać przez ścianę. Nie zostawię cię samej. Michał zadzwonił do pani Kowalczyk, starszej kobiety mieszkającej obok, która często pomagała mu w takich sytuacjach. Potem wsiadł do samochodu i pojechał na Wolę. Gdy dotarł do biurowca, było już po 22. Budynek świecił pustkami, tylko ochroniarz siedział przy wejściu, przeglądając telefon. Michał pokazał identyfikator i wszedł na trzecie piętro. Katarzyna siedziała w swoim gabinecie, patrząc przez okno na ciemne ulice Warszawy. Gdy usłyszała kroki, odwróciła się. Przyjechałeś, powiedziała cicho. Oczywiście, chodź, odwiozę cię do domu. A jeśli on tam będzie? Paweł mówi, że odjechał pół godziny temu. Ale mogę wejść z tobą, sprawdzić mieszkanie. Katarzyna wzięła torebkę i razem zeszli do parkingu podziemnego. Droga do jej bloku na Ochocie zajęła 15 minut. Przez całą drogę milczeli, ale Michał czuł napięcie unoszące się w powietrzu. Gdy zaparkował przed jej blokiem, rozejrzał się uważnie. Ulica była pusta, tylko nieliczne okna świeciły w oknach. Weszli do budynku i wjechali windą na piąte piętro. Mieszkanie Katarzyny było małe, ale gustownie urządzone. Jasne ściany, drewniane meble, rośliny na parapetach. Michał sprawdził wszystkie pomieszczenia, zajrzał do szaf, na balkon. Nic. Jesteś bezpieczna, powiedział, wracając do salonu. Katarzyna stała przy oknie, obejmując się ramionami. Dziękuję, Michał, za wszystko. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Nie jesteś sama, odpowiedział. Pamiętaj o tym. Nagle jego telefon zadzwonił. Paweł. Michał, mam złe wiadomości, usłyszał głos detektywa. Damian właśnie wrócił pod blok Katarzyny. Jest na dole i tym razem nie wygląda na to, że zamierza odejść. Dzwoni domofon. Próbuje się dostać. Michał spojrzał na Katarzynę, która zbladła. Zostań tutaj, powiedział. Zamknij drzwi, dzwonię na policję. Zszedł na parter, gdzie przez szybę drzwi widział mężczyznę w czarnej kurtce. Damian Król.
Był wyższy niż Michał pamiętał z parku, barczysty, z zaciętą szczęką. Naciskał dzwonek przy domofonie, wymachując rękami. Otwórz, Katarzyna, wiem, że tam jesteś. Musimy porozmawiać. Michał wyszedł na zewnątrz. Damian odwrócił się, jego oczy błysnęły gniewem. Kim ty jesteś? Warknął. Kimś, kto nie pozwoli ci jej straszyć, odpowiedział Michał spokojnie, choć serce waliło mu jak młotem. To cię nie dotyczy, powiedział Damian, zbliżając się. Odejdź, zanim się zranisz. Złamałeś zakaz zbliżania się. Policja jest już w drodze. Damian zaśmiał się gorzko. Policja? Myślisz, że mnie to powstrzyma? Ona jest moja. Zawsze była i zawsze będzie. Ona nie jest niczyją własnością, powiedział Michał. Damian ruszył w jego stronę, ale w tym momencie usłyszeli syreny. Dwa radiowozy policyjne zajechały przed blok. Funkcjonariusze wysiedli szybko, kierując się w ich stronę. Damian Król? Zapytał jeden z nich. Tak, odpowiedział Damian, prostując się. Jest pan aresztowany za naruszenie zakazu zbliżania się. Proszę wyciągnąć ręce. Gdy zakładali mu kajdanki, Damian spojrzał na Michała z czystą nienawiścią. To jeszcze nie koniec, wyszeptał. Ale Michał wiedział, że to był koniec. Paweł zebrał wystarczająco dużo dowodów. Prokuratura miała teraz mocny przypadek. Damian trafi do aresztu, a potem przed sąd. Gdy radiowozy odjechały, Katarzyna zeszła na dół. Jej oczy były czerwone, ale twarz wyrażała ulgę. To koniec, powiedziała. Tak, odpowiedział Michał. To koniec. Stali w chłodnym październikowym powietrzu, patrząc na oddalające się światła policyjnych samochodów. Po raz pierwszy od miesięcy Katarzyna poczuła, że może swobodnie oddychać. 3 tygodnie później Michał i Zosia znów spacerowali po Łazienkach. Listopadowy wiatr zrywał ostatnie liście z drzew, tworząc wirujące kaskady złota i brązu. Przy tej samej ławce, gdzie wszystko się zaczęło, czekała już Katarzyna, tym razem uśmiechnięta, spokojna, wolna. Tatusiu, to pani z parku, zawołała Zosia, podbiegając do niej. Tak, skarbie, odpowiedział Michał. Katarzyna przykucnęła, by być na wysokości dziewczynki. Cześć, Zosia. Pamiętasz mnie? Tak. Siedziałaś na kolanach mojego tatusia. Katarzyna i Michał wymienili spojrzenia i oboje się roześmiali. To był śmiech ulgi, nowego początku, czegoś, co dopiero miało się wydarzyć. Może pójdziemy wszyscy nakarmić kaczki? Zaproponowała Katarzyna. Tak! Wykrzyknęła Zosia. I tak w jesiennym parku pośród opadających liści zaczęła się nowa historia. Historia o odwadze, zaufaniu i możliwości drugiej szansy. Bo czasem wystarczy jeden moment, jeden gest, jedno zostań, by wszystko się zmieniło.